Siema, siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać Bed Wars z moim kolegą.
No, szykuje się. <laughs> Już wypadł.
Szykuje się super arena, więc nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem i lajkacza, więc <laughs> lajkacza i spróbujmy wygrać tą arenę oczywiście. Więc Marcel, skup się, tak jak zawsze. Mam nadzieję, że poszanujecie mojego nie za bardzo skilla.
Kolegę, który nigdy nic nie ogarnia.
Co nie ogarnął?
No gry. Regeneracja. Ej, daj może jednego diamenta najwyżej jak gdzieś.
O kurde, o kurde, o kurde. Nawet go nie zauważyłem.
Ej, jest.
A, to ja już wiem. Pilnuj tam łóżka, pilnuj, pilnuj, pilnuj.
Wiem.
Dzisiaj zagramy 3 arenki.
Co? Niszczymy go we dwóch! Rozwalimy go, rozwalimy go, rozwalimy go!
Udało się. Ale łóżka już nie mamy.
No to jest właśnie problem. Poczekaj, ja coś... Kurde, bo ja nie zdążyłem go budować. Final kill.
Zginąłeś?
Nie.
A nie, nie zginąłeś, dobra. Bo widzę już na tabie, ale głupio się pytam.
Jestem tutaj.
Nie wiem czemu.
Dobra.
Ale żem zawalił się na samym początku.
Spokojnie, poradzimy sobie bez łóżka.
No ja myślę.
Ja też tak myślę, błagam. Ja se muszę sobie bardziej jeszcze zbroję ulepszyć. Pipusia? 4.
Kurde, zginąłem, zginąłem, zginąłem.
No nie!
Musisz sobie sam poradzić, gdzie ty jesteś?
Jakoś sobie poradzimy, nie ma się co bać.
Ty se chyba poradzisz, bo ja już zginąłem.
No ja właśnie chcę sobie poradzić. Niech tu tylko jakiś debil przyjdzie. To będzie po nim. Żelazna zbroja.
Dobrze myślę, że ci pójdzie.
Kurde, potrzebuję coś 8.
<coughs> O, tutaj się biją, ale to jest nieważne. Ważne, żeby tobie poszło źle i <laughs> żeby tobie poszło dobrze i idzie gościu do ciebie.
O nie, mamy tutaj pierwszego debila!
Nie przeklinaj!
Uciekam! O nie, włączyło mi się coś. Dobra.
Następna gra, lecimy.
Licho nam poszło. Następna gra. Licho, licho. Ojej.
Dzisiaj gramy 3 arenki, widzowie, więc myślę, że wam się spodoba.
No, uj, ja chcę z mapy. 13.
Więc lecimy tutaj, czekamy, aż się cokolwiek wydarzy.
No to co, jak zwykle, na początku trzeba zebrać trochę złota.
Jeżeli myślicie, że wygramy, to napiszcie jakiś miły komentarz. Będę bardzo zadowolony.
Szczególnie ja, bo jeżeli ktoś nie napisze komentarza, to się <laughs> No dobra.
Teraz tutaj lecimy, bo już lecą do nas, więc ja się trochę do góry podbuduję.
Czekaj, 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 ja zrobię specjalne rzeczy. Kula ognia zaraz będzie. I go zaraz rozwalimy. Czekaj. Dobra, ja biorę teraz perłę. Nie wziąłem TNT. Dobra, kula ognia.
Widzowie, nie oceniajcie mojego speed bridge'a jak już.
Dobra, leć. Ja tu zaraz buduję.
Was błagam, bo ja dopiero nawet jeszcze roku w Bedwarsy nie gram, więc myślę, że dobrze pójdzie.
A ja dopiero co zacząłem prawie grać. I jeszcze żelazny golem. Przydałoby się.
O kurde, zginąłem, bo coś mnie palce już zaczęły boleć od tego butterfly'a.
Kompas.
Pilnuj łóżka i je zabuduj najpierw.
No już je buduję. Idą?
Myślę, że je zabudujesz, bo trochę idzie jak idzie.
Kurde.
Od góry je jakoś na szybko zabuduj. I lecimy razem.
No już.
Bo ciężko na razie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Broń ręczna.
Z moim skillem to nawet najlepsze myszki na świecie nie pomogą.
Żelazny miecz. Drewniana siekiera, żelazna siekiera, złota siekiera zaraz będzie.
No kurde, Marcel! Weź ich rozwal.
Co? Gdzie oni są?
No i już straciliśmy łóżko.
Czekaj, czekaj. Nie przeżyję. No dawaj.
Jest, jest, udało się jakoś.
Dobra, brawo.
Brawo, widać jak właśnie jakie brawo.
Jezus. Dobra, są tutaj chyba 3 diamenty. 2. 3 diamenty już.
No nie! Dobra widzowie, ostatnia runda i myślę, że zakończymy sobie ten odcinek.
Jest tak jeszcze chyba z 5 piknął. No jest.
Oby nie skończyło się to przegraną, widzowie, bo to troszeczkę byłoby takie... Nie za...
Bez sensu.
To już byłoby nie za dobrze.
Boże, Boże, bez sensu. Boże, bez sensu.
No w sumie to też racja, ale no byłoby bardzo bez sensu, jakby to tak wyszło. Wiem, że ciągle mówię bez sensu, ale no raczej no dziwne to by to było.
Ogia w szkole. Boże, bez sensu. Pani każe, chodź, chodź, chodź na tył klasy, bo musimy coś porobić. Ja mówię, Boże, bez sensu. <laughs>
Dobra, błagam, błagam, błagam.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Nie, takich rzeczy się nie mówi. W sensie mówi się, ale no...
Musimy to wygrać. 3, 2, 1. Mahabaje!
Teraz ja sobie zawsze zbieram tak po 35, myślę.
Ja już mam 30.
Ja już kupuję sobie najważniejsze rzeczy. I lecę od razu na typów.
Ej, żelazny golem tylko kosztuje 90 tych. Ja biorę jeszcze żelaznego golema. Ale najpierw musimy łóżko budować, to jest o wiele ważniejsze.
To ty obuduj.
No właśnie chcę. Tylko nie potrafię znaleźć tego bloka.
Ja sobie muszę tego tympa parchatego, tutaj muszę sobie ich wywalić.
O kurde, a ja że źle wszystko budował. O, jakoś tak poradzę.
No co to miało być? Widzowie, mam nadzieję, że chociaż ta ostatnia runda odda.
Trochę mi nie wyszło. No ja też. O, a ja sobie mogę od razu pokupować nowe mieczyki.
Dobra, robimy tak, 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 tak.
Kurczę, jeszcze trochę złota by się przydało. Dobra. Dobra, diament, diamentowa siekiera.
Tą resztę ci tutaj odłożę.
Łuk. Cena. O, już ma cena 8 złota. A może najpierw strzały kupię. 18 strzał. Dobra, co tam masz? O, i mogę jeszcze wziąć Iron Golema.
No nie, przerzuciło mi się na drugi slot. Czemu? Gdyby nie ten slot, to ja bym go najprawdopodobniej może pokonał, ale...
A może już, Jasiu, jeszcze jedno złoto mi potrzebne, to wezmę łuk jakiejś mocy jednej. O, już nie trzeba.
Po co ty kupujesz taki łuk, jak się takiego nawet nie opłaca kupywać? Lepiej sobie kupuj...
Moc jeden.
Lepiej sobie kupuj za emeraldy.
Iron Golema by się jeszcze przydało zrespić. Dwa golemy. Diamenty by się przydały.
Kurde, nie wziąłem sobie TNT.
Ja wezmę i ci wyrzucę.
To weź szybko, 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 szybko. Ile razy ja już szybko powiedziałem, to ja nie wiem. No dawaj to TNT. Albo se sam już wezmę.
Czekaj. Coś się psuje mi. Laguje mi.
Czemu nie ma TNT tutaj?
Co to jest za powiadomienie? Czekaj.
O kurde!
O nie, łóżko zniszczone! Zlagowało mnie, mam lagi!
No właśnie mnie nie zlagowało, ale no czemu tak? No to widzowie będę...
No jak zwykle.
Nie no, muszę ostatnią rundę zagrać, widzowie, bo to trochę by wyszło bez sensu, że odcinek bez żadnej wygranej.
Jezus Maria. Jezu, my jesteśmy dopiero początkujący. No.
No ale chyba będzie cała seria z tego, widzowie, więc... No co, widzowie, no trzeba się żegnać. No to pa pa.